Nieulotne to rodzaj historii, która dzieje się w środowisku akademickim, w środowisku studentów. Dwójka ludzi zafascynowana wzajemnie sobą trafia na minę, oczywiście metaforyczną. I cały film jest poświęcony temu, żeby to skleić. Czy da się skleić, jak to skleić, czy to w ogóle możliwe.
Miałem tobie tego nie mówić. Miałem nikomu tego nie powiedzieć.
Nie wciągaj mnie w swoje problemy.
Kuba Gierszał. Myślę, że nie muszę go w żaden sposób uwiarygadniać przed widzami. On jest, mi się wydaje, symbolem pewnego pokolenia. Miałem niedosyt, zdecydowany niedosyt po wszystko, co kocham, że chyba nie do końca go wykorzystałem, nie do końca skorzystałem z tych umiejętności. W związku z tym postanowiłem coś napisać dla niego. Wielką rzecz zrobił Kuba w tym filmie. Myślę, że to jest jedna z jego takich rzeczywiście najciekawszych rzeczy, z jakimi miał do czynienia. Nie mam właściwie wątpliwości, że mówiąc dzisiaj o Magdzie Berus jako osobie wchodzącej w film, mówimy o kimś, kto za rok, dwa to już będzie absolutny ktoś. My mamy ten komfort, że możemy sobie jeszcze o niej powiedzieć jako o osobie nieznanej. To jest jakiś taki rzeczywiście wybitny talent aktorski. Wielka przyjemność była z nią pracować. Jeszcze większą przyjemność jest oglądać ją na ekranie.
To on skoczył, a ja go tylko trzymałam za rękę. No, to jest w ogóle nie do opisania.
Ten film jest tak skonstruowany, że można go interpretować na 1000 sposobów. To już wiem po rozmowach z kilkoma dziennikarzami. Każdy inaczej ten film odbiera, naprawdę. I to jeden na poziomie jednej wielkiej metafory, drugi na poziomie bardzo hiperrealistycznej historii. Jeszcze ktoś inny widzi w tym symbolikę jakąś, cytowanie Antonioniego i tak dalej. Zostawiam to widzom. Wydaje mi się, że to jest najpiękniejsze. Prostowanie percepcji widza jest najgorszą rzeczą, jaką można zrobić. Podoba mi się, że ludzie takie dziwne rzeczy widzą w tym. Im bardziej to się wymyka mi jako autorowi, tym bardziej mnie to podnieca. Uwielbiam to. Nie, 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 nie. Co to za nuda by była, gdyby wszyscy wiedzieli, o co chodzi w filmie, dostają zakończenie. No tak, zabił, powiesił się, skoczył, ja nie wiem, rzucił się pod pociąg. No trudno, co za smutek, co za nostalgia, no. Tutaj nikt nic nie wie. A z drugiej strony jest cała masa podpowiedzi, które pozwalają interpretować w dowolny sposób ten film. Czyli taki, jak ty chcesz. Ja, widz, interpretuję to tak i jestem pewien, że to jest tak.
Kochasz go?
Nazywam się Jacek Borcuch. Zapraszam serdecznie na film Nieulotne.